Dziś obiecana szybka przejażdżka po Watykanie. Autobusem pojedziemy na jego najwyższe wzniesienie. Startujemy przy wejściu del Petriano. Jesteśmy przed budynkiem Świętego Oficjum, dawnej Świętej Inkwizycji. Kontrola watykańskiej żandarmerii. Zaraz za nim jest budynek auli Pawła szóstego, znanej z audiencji papieskich. Przejeżdżamy po lewej stronie Bazyliki Świętego Piotra, by po chwili znaleźć się przed najważniejszym budynkiem w Watykanie, domem Świętej Marty, gdzie mieszka papież. Mijamy kolejne budynki sądu i watykańskiego aresztu. Wjeżdżamy na plac przed stacją. Watykan ma najkrótszą linię kolejową, liczącą trzysta metrów. Mijamy od tyłu gubernatorat, czyli siedzibę watykańskiej administracji. Wzgórze Watykańskie ma siedemdziesiąt siedem metrów nad poziomem morza, ale i tak zalicza się do korony Europy, czyli najwyższych szczytów wszystkich państw na kontynencie. W jego najwyższym punkcie znajduje się historyczna siedziba Radia Watykańskiego, założonego w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku. To mało znana część ogrodów watykańskich, ledwie widoczna z kopuły bazyliki, zdobna w fontanny i żwirowe alejki. Jedna z nich prowadzi do groty Matki Bożej z Lourdes, druga za pałacem Leona trzynastego wiedzie wśród drzew, z których każde ma swoją historię uwiecznioną na kamiennej tablicy. Edward Augustyn, Tygodnik Powszechny.